Graj do diabła. Chyba coś ci nie wyszło. Dzisiaj z wami nie pójdę, ale obiecuję, następnym razem zrobię, co zechcesz. Masz mnie za idiotę? Najpierw mi grozisz, a teraz się przymilasz. Zostajesz. Mogłam się tego spodziewać. Pójdę już. Dokąd? Zostajesz. Nie mogę ryzykować. Właśnie teraz musiała siąść bateria. Jak zawiadomie Joaquina, że nie przyjdę? Tak to jest, kiedy człowiek zadaje się ze smarkaczami. Pewnie Diego szybko się zorientował. Co robić? Nie jest tak wysoko. Dobrze, że wróciłeś. Stęskniłam się. Ja też. Proszę. To twoje? Mam bieliznę w cętki. Mogę pożyczyć. Tylko nie powiedz nic głupiego przy mojej rodzinie, ostrzegam. Niczego nie obiecuję. Mam niewyparzony język, ale jeśli cię skompromituję, to niechcący. Ty masz więcej do stracenia. Pamiętaj o tym. Cześć, kochanie. Właśnie mnie uprzedzono, że masz gościa. Miło mi. Mabel. Mama Diegito. Miło mi. Tak się cieszę. Diegito po raz pierwszy oficjalnie przyprowadził do domu dziewczynę. Doskonały wybór, jesteś urocza. Dziękuję. Przypominasz mnie samo. Kiedy miałam twoje lata, uwielbiałam zwracać na siebie uwagę. Pokaż się, zrób obrót! Podobam Ci się Diegito? Świetnie wyglądasz. Dziękuję Pani też. Mam ładniejsze stroje, niestety w domu. Mogłabym skoczyć i przynieść coś bardziej odpowiedniego. Wyglądasz wspaniale. Niech zostanie tak jak jest. Oczywiście, jeśli chcesz. Mnie się podoba. Lekki makijaż i będzie świetnie. Na pewno? Tak. Co to ma znaczyć? Co? Muszę dbać o swój wizerunek. Chodzi o spódnicę. Nie o górną część. Jesteś trochę wytekultowana. Musicie się kłócić w obecności mojej koleżanki. Przez was ludzie czują się niezręcznie. Chwileczkę. Nikt się nie kłóci. To zwykła wymiana zdań. Jak w każdym małżeństwie. Kochanie, zobaczcie w lustrze. Wychodzimy za 15 minut. Teraz wiem, czemu masz nierówno pod sufitem. Twój tata jest raczej oszczędny w słowach. Nie krytykuj mojej rodziny. Umaluj się. Potrafisz dać w kość. Roberta! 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 Szanowna rodzina Bustamante, to dla mnie zaszczyt zjeść z Państwem obiad. Niestety od rana źle się czuję. Kobiece sprawy. Proszę o zrozumienie. Dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że się powtórzy przy innej okazji. Roberta. Zapłacisz mi za to. Obiecuję, to jeszcze nie koniec. Gotowi? Tak, już idę. Pospiesz się, już późno. Gdzie koleżanka? Poszła sobie. Biedactwo. Mężczyźni nie rozumieją tych spraw. Wezwałeś jej taksówkę? Jasne. Nie rób takiej miny. Już późno. Jego koleżanki nie będzie. Widzę, że radzisz sobie z dziewczynami. Popracuj nas ten. Chodźmy.